Dzień dobry, ja się nazywam Jarek Wasilewski i witam serdecznie na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. To tutaj znajdziecie Państwo treści dotyczące szeroko pojętego tematu uzależnienia, współuzależnienia, wszystkiego tego, co wiąże się z tematem uzależnień, uzależnień od substancji psychoaktywnych i od zachowań. Czasami też dotykam tematu duchowości i rozwoju osobistego. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek, a dzisiaj chciałbym trochę powiedzieć o e, symptomach, objawach mogących świadczyć o rozwoju choroby alkoholowej, mogącym, mogących świadczyć o rozwoju uzależnienia. Będę mówił, odnosił się dzisiaj typowo do choroby alkoholowej, do alkoholizmu. Zapraszam serdecznie. Według klasyfikacji I C D dziesięć alkoholizm to choroba, choroba, która ma pewne objawy, charakteryzuje się jak każda choroba objawami, na podstawie których mo- możemy powiedzieć o istnieniu tej choroby. Ja dzisiaj chciałbym niekoniecznie odnosić się typowo do objawów takich typowych, tych osiowych objawów, ale chciałbym powiedzieć troszkę o takich sygnałach ostrzegawczych, o rzeczach, które mogą świadczyć o rozwijającym się uzależnieniu od alkoholu. Z tym problemem boryka się w Polsce spora grupa ludzi. Mówi się o tym, że dwa procent populacji, czyli tak w naszym przypadku, w naszym kraju byłoby to pewnie poniżej miliona, ale też jest dużo osób pijących ryzykownie, szkodliwie, czyli to są te takie, to, to są sposoby zażywania i korzystania, które są bramą do tego, aby później rozwinęło się uzależnienie. I zawsze zdecydowanie lepiej jest zapobiegać niż leczyć, a więc profilaktyka jest czymś dużo lepszym, tańszym, dużo mniej szkód. Nie ma takiego zaawansowania. Później nie trzeba tyle, tyle, tyle środków. Ale jeżeli chodzi o chorobę, uzależnienie od alkoholu, alkoholizm, to często to uzależnienie rozwija się właśnie bez świadomości. To jest cecha też tego uzależnienia, że ono w tej początkowej fazie rozwija się dość podstępnie i bez świadomości osoby, która spożywa ten alkohol. A więc na początku są to jakieś tam sytuacje, epizody, które nie wyglądają groźnie, a z czasem robi się coraz poważniej. Widzi to najczęściej rodzina, otoczenie, bliscy takiej osoby, niekoniecznie sam delikwent, sam zainteresowany. Chciałbym dzisiaj pokazać właśnie, co, co może świadczyć o tym, że to picie nie jest takie typowe, można by powiedzieć w cudzysłowie normalne. Użyłbym słowa bezpieczne, chociaż to słowo bezpieczne będzie tutaj nadużyte, bo nie ma bezpiecznego picia. Oczywiście są takie stereotypy, ja sam wychowałem się na takich dziwnych tekstach typu, że pić to trzeba umieć, wódka jest, alkohol jest dla mądrych ludzi. Sam słyszałem to nawet od swojego ojca, że, że te takie właśnie, takie właśnie teksty i one generalnie nie robią nic dobrego, a wręcz odwrotnie. A więc to nie jest tak, że jak ktoś jest mądry, inteligentny i wie i sobie założy, i że, że będzie pił mądrze i że będzie wiedział, jak pić, żeby nie pić na przykład na pusty żołądek albo e, jeść do, do, do picia, że to zawsze pomaga i tak dalej, i tak dalej. No to to są oczywiście slogany, hasła, stereotypy, które niewiele wnoszą, wręcz raczej robią spustoszenie. Co może świadczyć o rozwijającym się uzależnieniu? Jedna z rzeczy to to, że alkohol jest substancją psychoaktywną i jej działanie od lat jest znane, że to jest sytuacja, która to jest, to jest substancja, która działa odprężająco. Po, po wypiciu alkoholu czujemy się często odprężeni, redukuje napięcie, stres, osłabia mm, poczucie winy, trochę zaburza racjonalne myślenie, ale właśnie my wtedy czujemy się odprężeni, niekoniecznie myślimy o problemach. Ośmiela, ułatwia zaśnięcie i to są sygnały, kiedy sięgamy po alkohol właśnie z powodów emocjonalnych, dlatego że daje ulgę, że da, działa odprężenie, to to jest zawsze sygnał, bo to jest haczyk. Tym podstawowym mechanizmem uzależnienia jest mechanizm nałogowego regulowania uczuć, ale więc jeżeli sięgamy i to działa, przychodzimy z pracy, jesteśmy zmęczeni, sfrustrowani, czasem wykończeni, zestresowani, sięgamy po, po, po alkohol, czujemy ulgę, raz, drugi, trzeci, nasza głowa to zapamiętuje, ten nasz mózg taki pierwotny i później za każdym razem, kiedy przychodzi stres, może nie za każdym razem, ale dość często, kiedy będą się pojawiały te sygnały, no to będzie się pojawiała też chęć zażycia zredukowania ty, ty, tych bodźców właśnie mm, alkoholem. A więc to jest taki, taki ważny sygnał ostrzegawczy. Jeżeli to się dzieje i tutaj ważne, żeby zwrócić uwagę na, przede wszystkim na systematyczność, jeżeli to się dzieje często, jeżeli to się dzieje, jak ja to często mówię tak raz od wielkiego dzwona, od święta, nie ma problemu, że e, to, to, to myślę, że to nie, nie, nie mówimy tutaj o jakimś problemie. E, to może kiedyś być problem, ale jeżeli to się dzieje systematycznie, nawet jeżeli to są niewielkie ilości alkoholu, to jest lampka, dwie lampki, ale systematycznie, przy tym wszystkim jest ważny rytuał, jest ważne otoczenie, jest ważny kontekst, są ważne emocje, I następuje wtedy rozwój, a więc to jest niebezpieczne. W mojej pracy zawodowej spotykam się z dużą ilością pacjentów, z dużą ilością historii ludzi, którzy cierpieli na bezsenność, którzy cierpieli na problemy ze snem i, i gdzieś tam, albo problemy na, pojawiały się u nich stany depresyjne i wtedy ten sięgali po, po alkohol i poczuli to kojące działanie, można by powiedzieć też oczywiście w wielkim cudzysłowie, że lecznicze. Coś dał ten alkohol im, czego potrzebowali, no to to jest haczyk i to jest niebezpieczne miejsce. To będzie zawsze sygnał ostrzegawczy. I tutaj zachęcam do tego, żeby być uważnym, ostrożnym. Takim sygnałem ostrzegawczym będzie właśnie te wszystkie osoby, które są takie szukające okazji do imprezy, inicjo-, inicjujące, może gdzieś w środowisku naszym, naszych przyjaciół, czy, czy w pracy, może my jesteśmy takimi ludźmi, którzy właśnie szukają okazji. Okazja zawsze się oczywiście znajdzie, a więc to są osoby poszukujące okazji do tego, aby się napić, e, inicjujące kolejki, e, wyprzedzające kolejki czasami, e, właśnie sugerujące częstsze, częstsze, częstsze spotkania i częstsze picie. To jest sygnał ostrzegawczy. Takim sygnałem ostrzegawczym będzie e, e, mocna głowa, a więc e, kiedy zwiększa się tolerancja i kiedy widzimy, e, że, że możemy wypić coraz więcej i ten alkohol traci działanie. E, traci to, to, to działanie, potrzeba jest większa ilość, aby uzyskać odpowiedni efekt. To zawsze jest czynnik wskazujący na, na to, że to uzależnienie może predestynujący do, do, do uzależnienia. Osoby z mocną głową często mają też genetyczne predyspozycje, często to są inne uwarunkowania, może trochę neurobiologiczne, może jeszcze inne dotyczące właśnie płci, może wagi ciała, metabolizmu, no różnych, różnych rzeczy, ale jeżeli coś takiego jest, to, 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 to predestynuje i to jest sygnał ostrzegawczy. Picie alkoholu w samotności, a więc osoby, które wcześniej piły wyłącznie w sytuacjach towarzyskich, zaczynają sięgać po alkohol w zaciszu domowym, w domu, w samotności, przy jakimś telewizorze, przy komputerze, tworzy się nowy rytuał. No to jest na pewno sygnał ostrzegawczy. Takim już mocnym sygnałem ostrzegawczym, gdzie już ta żarówka pali się na czerwono, powiedzielibyśmy, że jest to picie ryzykowne, to jest wsiadanie do, do samochodu, kierowanie pod wpływem alkoholu, coraz częstsze wsiadanie, nawet po niewielkich ilościach alkoholu albo dzień po, po piciu i gdzie nie mamy tej pewności, czy rano Wsiadając za, za kółko, osoba nie ma pewności, czy jest na zero, czy jest wyzerowana. Oczywiście to jednym jest zero, kiedy, kiedy złapie nas policja i do kontroli, kiedy nas zatrzyma, a drugim jest to, jak się czujemy i to jest kwestia odpowiedzialności prowadzenia samochodu i stanu, w jakim jesteśmy, psychicznego. Sygnałem ostrzegawczym na pewno będzie picie alkoholu pomimo zaleceń lekarskich, pomimo sugerujących konieczność zaprzestania picia. Sygnałem ostrzegawczym przed rozwojem uzależnienia będzie to, kiedy osoba uzależniona unika rozmów na temat swojego picia, a ewe- później ewentualnie reaguje na takie rozmowy też gniewem, złością, agresją, kiedy, kiedy ktoś mówi jej o tym, że dobrze, żeby ograniczyła picie. Reagowanie rozdrażnieniem w sytuacjach, kiedy jest utrudniony dostęp do, do alkoholu. To będzie także sygnał ostrzegawczy dotyczący emocji, e, mówiący o takiej więzi toksycznej, która się buduje. No i takim e, ciekawym sygnałem ostrzegawczym jest to, kiedy osoby w taki cichy sposób próbują ograniczyć picie, robią sobie przerwy, aby ograniczyć, e, aby ograniczyć e, i pokazać, że mają kontrolę nad, nad piciem. To w takim wielkim skrócie sygnały ostrzegawcze. Wierzę, że mogą być komu, dla kogoś pomocne, że mogą komuś pomóc podjąć jakieś pierwsze kroki. Jeżeli zauważyłeś któryś z tych sygnałów, jeżeli widzisz coś niepokojącego, to dowiedz się w Twoim zasięgu. Na pewno są poradnie psychoterapii uzależnień, punkty, nawet u lekarza rodzinnego można zasięgnąć wiedzy, informacji, gdzie poszukać pomocy i wtedy już osoba wykwalifikowana przeprowadzi wywiad, test objawowy i wtedy widzimy, czy jest to uzależnienie. Jeżeli jest uzależnienie, to w jakiej też fazie tego uzależnienia jesteśmy i co można zrobić, aby to uzależnienie przerwać, aby, aby, aby wyskoczyć z tego błędnego koła. Zawsze jest nadzieja i zawsze, zawsze jest możliwość, nawet jeżeli uzależnienie jest rozwinięte bardzo mocno, to zawsze jest możliwość, aby przerwać ten, ten, ten cykl i żyć trzeźwym życiem, zachowując oczywiście zasady obowiązujące w tym trzeźwym życiu. W tym zawsze pomaga terapia i wsparcie grupy, wsparcie terapeuty. Do tego zachęcam. Jeżeli jesteście gdzieś w jakiejś takiej początkowej fazie lub widzicie u kogoś Państwo jakieś takie sygnały, to zawsze warto rozmawiać, warto zadawać pytania. Zdecydowanie dużo trudniej jest poradzić sobie, kiedy to uzależnienie już jest rozwinięte. No wtedy to, to okazuje się, że to nie jest takie proste, że wcale nie, nie wystarczą te, te, te slogany, że pić to trzeba umieć, pić jest dla mądrych, to jak ktoś się uzależnił, to widocznie był głupi albo miał słabą wolę. To są głupie teksty, które <laughs> nic nie wprowadzają do życia i nie mają żadnego oparcia w nauce, nie mają żadnego oparcia w zdobyczach, w tym, w tym dzisiejszej wiedzy dotyczącej uzależnienia. Uzależniają się różni ludzie, to jest bardzo demokratyczna choroba. Tutaj I Q nie ma nic wspólnego, wykształcenie nie ma z tym nic wspólnego, pochodzenie nie ma nic wspólnego. Tak jak powiedziałem, każda osoba jest narażona na to, na uzależnienie, na taką toksyczną więź z zachowaniem lub substancją. Dzisiaj mówiliśmy o alkoholu. Wszystkim, którzy trzeźwieją, życzę powodzenia. Tym, którzy nie podjęli jeszcze kroku, życzę odwagi do tego, żeby zrobić pierwszy krok. Pod filmem będzie też kontakt do mnie. Jeżeli to są pomocne też materiały, to zachęcam do udostępnienia, do subskrypcji kanału i pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Cześć.